Dzień dobry, Katarzyna Gałuszyńska, zapraszam na kolejne wydanie Aktualności Boguchwalskich. W dzisiejszym programie między innymi o gminnych inwestycjach zaplanowanych na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, konsultacjach społecznych, boguchwalskim spichlerzu, atrakcyjnych feriach dla dzieci oraz turnieju bokserskim o Puchar Burmistrza Boguchwały. W budżecie gminy Boguchwała na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zaplanowano około dwadzieścia milionów złotych na wydatki inwestycyjne. Oprócz dużych ogólnogminnych inwestycji zrealizowanych zostanie wiele lokalnych zadań ważnych dla mieszkańców poszczególnych miejscowości. Panie burmistrzu, jak wyglądają zamierzenia inwestycyjne na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok?
Budżet dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to jest kolejny budżet rozwojowy. Budżet, w którym na inwestycje wydamy prawie dwadzieścia milionów złotych. Będą to oczywiście inwestycje z bardzo różnych obszarów, ale obszarów wynikających z potrzeb i oczekiwań mieszkańców wyrażanych we wnioskach zarówno radnych, jak i sołtysów, czy też rad osiedlowych.
Jednym z najważniejszych obszarów działalności gmin są zadania oświatowe. W ostatnim czasie zostały zakończone rozbudowy szkół w Kielanówce i w Mogielnicy. Jakie są dalsze plany?
W tym roku kończymy rozbudowę szkoły, kolejnej szkoły w Woli Zgłobieńskiej. To jest jeszcze kwota ponad półtora miliona złotych. Będziemy też przymierzali się do budowy żłobka przedszkola w Kielanówce. To są kolejne wydatki, całość inwestycji około trzy i pół miliona złotych. Mamy też zaplanowane rozpoczęcie projektowania przedszkola w Boguchwale na osiedlu T B S-u. Tam rosną nowe bloki, a więc i rosną potrzeby na miejsca przedszkolne. Oczywiście będziemy na bieżąco remontować już te szkoły, które istnieją. Tu jest kwota około dwieście tysięcy złotych. Są to różnego rodzaju wydatki, remonty dachów, ogrzewania, instalacji różnego rodzaju, czy też po prostu poszczególnych sal. W planach mamy też budowę dwóch boisk wielofunkcyjnych ze sztuczną nawierzchnią w Mogielnicy i w Kielanówce. To jest kwota około sześciuset tysięcy złotych. Tutaj połowę te, tych środków mamy dofinansowanych z Ministerstwa Sportu. W planach mamy kolejne inwestycje oświatowe. Złożyliśmy wnioski o dofinansowanie na budowę kolejnych boisk wielofunkcyjnych w Kielanówce, w Zgłobniu, rozbudowa czy przebudowa boiska w Racławówce, również w Niechobrzu szkoła podstawowa numer dwa. Chcemy też przebudować salę gimnastyczną w Nosówce.
Mieszkańcy coraz większą uwagę poświęcają kwestiom bezpieczeństwa i zdrowia. Co w tym obszarze gmina będzie realizowała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku?
Ostatnio bardzo mocno wspieramy Ochotnicze Straże Pożarne. Są to jednostki, które mamy zarówno w Krajowym Systemie Ratownictwa, jak i jednostki typowo ochotnicze. Cieszymy się z tego, że oni są, ale również dbamy o to, żeby mieli stosowny sprzęt. W poprzednim roku kupiliśmy, zakupiliśmy wspólnie z tymi jednostkami dwa samochody strażackie do Niechobrza i do Boguchwały. No te samochody to są drogie rzeczy, kosztowały po około milionie złotych. Przy okazji dosprzętowiliśmy też jednostki w Mogielnicy, no i teraz przekazujemy samochód też do Racławówki z tych jednostek, które dzisiaj te nowe samochody będą miały. Oprócz tego kończymy remont remizy w Boguchwale. Ta remiza już dzisiaj widać, że no jest odnowiona i z zewnątrz, ale też i wewnątrz. Będziemy też kończyć budowę nowej remizy w Zarzeczu. Ten budynek też już stoi. W tym roku czeka nas wykańczanie tego budynku i mam nadzieję, że strażacy będą mogli w nim już sobie funkcjonować. Ale oprócz wspierania strażaków mamy też różnego rodzaju programy, przede wszystkim program ochrony czystości powietrza. W tym roku jeszcze będzie powtórka, taka dogrywka programu, w którym będzie można wymienić sobie piec węglowy na piec gazowy, ale też mamy program związany z ochroną czystości powietrza, taki program Smart City dla Boguchwały, w ramach którego już teraz testujemy drona do pomiaru pyłów, do pomiaru substancji spalanych w piecach. Oprócz tego drona będziemy mieli punkty stacjonarne pomiaru różnych, różnego rodzaju parametrów i powietrza, ale też i wody w naszych ciekach wodnych typu Lubcza, typu Mogielnica, Potok czy też Wisłok. Całość tego, tej inwestycji zostanie zakończona w czerwcu, wtedy też pojawią się stosowne komunikaty, będzie je można otrzymywać i na komórki, ale też będzie specjalny telebim, on już stoi dzisiaj naprzeciw budynku Stokrotki w Boguchwale. Oprócz tego będziemy mieli też taki program ochrony przed suszą. Chcemy, żeby dofinansować naszym mieszkańcom zakup, montaż zbiorników na po prostu wodę, wodę deszczówkową, którą będzie można później używać do, do celów gospodarczych. Kolejny ważny temat to jest dofinansowanie zakupu samochodu dla naszych policjantów. Chcemy na ten cel przeznaczyć pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jest to część oczywiście tej, tych środków. Pozostałą część będzie zabezpieczała tutaj Komenda Policji. Myślę, że dzięki temu też te reakcje naszych policjantów na różne zdarzenia będą dużo szybsze, no i więc poprawi się bezpieczeństwo mieszkańców.
A jakie są plany związane ze wspieraniem przedsiębiorczości? Mamy zakończone uzbrajanie kolejnych terenów inwestycyjnych. Proszę powiedzieć, co dalej.
Przede wszystkim sprzedajemy kolejne działki na strefie. W roku dwa tysiące dwudziestym odbył się przetarg, w którym sprzedaliśmy działki, kilka, kilka hektarów działek. W tym roku jeszcze zostaje nam do sprzedania około trzy hektary, więc już niedużo. I tak naprawdę ta strefa powinna zacząć za chwileczkę żyć i funkcjonować. Zainteresowanie jest dosyć duże, więc mamy nadzieję, że to się powiedzie. Oprócz tego część strefy jest poświęcona na inwestycję, która będzie realizowana w partnerstwie publiczno-prywatnym z takim podmiotem prywatnym. To, to jest całe centrum sportu, w tym oczywiście basen kryty, hala sportowa, szkoła średnia o, o profilu sportowym, również boiska do gry w piłkę nożną przede wszystkim. Stosowna umowa, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, będzie podpisywana z wykonawcą, z podmiotem gdzieś w okolicach kwietnia, maja. No i wtedy zaczniemy po prostu realizację tej inwestycji. Całość, całość powinna być gotowa gdzieś na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc wtedy no, będziemy mogli już pływać na swoim własnym basenie. Jeżeli chodzi o tematy związane z przedsiębiorczością i z jej wspieraniem, to będziemy w okolicach kwietnia oddawać do użytku spichlerz na rynku w Boguchwale. To będzie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości. Będą tam miejsca dla przedsiębiorców, będą tam się mieściły różnego rodzaju instytucje oczywiście związane z wspieraniem przedsiębiorczości, również nasz tutaj Boguchwalski Klub Biznesu. Powołujemy również do życia przedsiębiorstwo społeczne. To przedsiębiorstwo przede wszystkim ma dokonywać reintegracji osób, które są dzisiaj zagrożone bezrobociem, długotrwale bezrobotnych, ale też ma wykonywać pewne prace na rzecz gminy. Przede wszystkim będzie administrowało i prowadziło tutaj kawiarnie, cukiernie w spichlerzu na rynku w Boguchwale. Również będzie zarządzało prawdopodobnie innymi budynkami, w tym sprzątało te budynki użyteczności publicznej.
W każdym budżecie ważne są wydatki związane z inwestycjami drogowymi i oświetleniowymi. Jakie są zaplanowane wydatki w tym obszarze?
Oczywiście ten obszar dróg, chodników, oświetleń, on jest zawsze bardzo istotny. To są, to jest wiele propozycji, które tutaj wynikają z oczekiwań mieszkańców. W tym roku również będziemy te inwestycje realizować. Wydamy na inwestycje drogowe ogólnie około dwa i pół miliona złotych. To jest taki poziom właściwie podobny jak w latach poprzednich. Inwestycje oświetleniowe to wydatek rzędu jednego miliona złotych.
Duże zmiany czekają nas w sferze kultury.
Tak jest. Będziemy w czerwcu otwierać Centrum Wspierania Rodziny w budynku Ośrod- byłego Ośrodka Kultury w Boguchwale, czyli ulica Kolejowa. Ten budynek już dzisiaj z zewnątrz widać, że jest odremontowany. Zmieniło się dużo, jeszcze więcej zmieniło się w środku. Kończy się wykańczanie tego budynku, jeszcze będziemy go musieli wyposażyć. No i tam będą się mieściły świetlice przede wszystkim dla seniorów, ale również dla całych rodzin, również dla dzieci. Kolejne inwestycje z zakresu infrastruktury kultury to jest remont dachu na Domu Kultury w Nosówce. Około dwieście tysięcy złotych na to wydamy. Jest to też budowa placu przed Domem Kultury w Zgłobniu. To jest kwota rzędu trzystu tysięcy złotych. Też będziemy remontować przynajmniej częściowo Dom Kultury w Zarzeczu, kwestie wejścia, przebudowy, sanitariatów, ale również tych pomieszczeń, które wcześniej zajmowała Straż Pożarna.
Rozumiem, że są to tylko najważniejsze inwestycje.
Tak, oczywiście tych inwestycji takich drobniejszych, mniejszych jest dużo, bardzo dużo. Są to też inwestycje, które wynikają chociażby z budżetów sołeckich, więc nie sposób ich wszystkich tutaj wymienić, natomiast na pewno będziemy wszystkich mieszkańców o tym informować i na zebraniach, które mam nadzieję uda się w tym roku przeprowadzić, bo no tego jeszcze nie wiemy, jak tutaj pandemia będzie się nam rozwijać. Natomiast no, można też sięgnąć bezpośrednio do budżetu gminy, w którym też te zadania są wymienione.
W dniach od czwartego do piętnastego stycznia na terenie gminy odbyły się konsultacje społeczne, w których mieszkańcy mogli wyrazić zdanie dotyczące przyłączenia sołectw Racławówka i Kielanówka do miasta Boguchwała. O wynikach i przebiegu konsultacji mówi sekretarz gminy Krzysztof Lasota.
W związku z uchwałą Rady Miasta Rzeszowa wyrażającą wolę włączenia części terenów gminy Boguchwała do Rzeszowa, samorząd gminy Boguchwała przedstawił mieszkańcom propozycję przyłączenia Kielanówki i Racławówki do miasta Boguchwała. Propozycja ta została poddana ocenie mieszkańców w konsultacjach społecznych przeprowadzonych na terenie całej gminy w dniach od czwartego do piętnastego stycznia. W konsultacjach oddano ponad cztery tysiące ważnych głosów. siedemdziesiąt cztery procent głosów było za przyłączeniem sołectw Kielanówka i Racławówka do miasta Boguchwała, a dwadzieścia pięć procent nie poparło tej propozycji. Propozycja poszerzenia miasta Boguchwała była głównie kierowana do mieszkańców Kielanówki i Racławówki.
Dlatego przy podejmowaniu ostatecznej decyzji zostały szczególnie uwzględnione głosy z tych miejscowości. Wyniki szczegółowe konsultacji wskazały, iż sześćdziesiąt dwa procent mieszkańców Kielanówki i Racławówki nie popiera przyłączenia do Boguchwały, a trzydzieści sześć procent opowiedziało się za tym pomysłem. Burmistrz Boguchwały oraz Rada Miejska, szanując zdanie mieszkańców obu sołectw, postanowili nie podejmować kolejnych kroków w tej sprawie, co zostało wyrażone w stanowisku Rady Miejskiej. Tym samym Kielanówka i Racławówka pozostaną nadal sołectwami gminy Boguchwała.
Dobiegły końca prace związane z przebudową spichlerza na rynku miejskim w Boguchwale, w którym powstanie Centrum Wsparcia Przedsiębiorczości. Inwestycja realizowana jest w ramach projektu Kompleksowa Rewitalizacja na terenie R O W. Inwestycja polegała na przebudowie i zmianie sposobu użytkowania zabytkowego spichlerza. Zakres robót objął wykonanie ścian działowych, instalacji wewnętrznych, prace wykończeniowe, montaż windy, aranżację wnętrz oraz dostosowanie do osób niepełnosprawnych. W najbliższym czasie w budynku pojawią się meble oraz sprzęt niezbędny do prowadzenia działalności Centrum Wsparcia Przedsiębiorczości. Wartość prac wyniosła ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych. Koszt wyposażenia to dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Centrum Wsparcia Przedsiębiorczości będzie miało za zadanie wspierać nowe, jak i istniejące przedsiębiorstwa, w tym podmioty ekonomii społecznej. Ponadto pomieszczenia zabytkowego spichlerza zostaną przeznaczone na siedzibę stowarzyszeń i klubów oraz organizację szkoleń, warsztatów i sympozjów związanych z działalnością w zakresie rozwoju i promocji przedsiębiorczości. Mieścić się tam będzie także bufet wraz z niezbędnym zapleczem. Urząd Miejski otrzymał nowe narzędzie do kontroli jakości powietrza na terenie Boguchwały. Specjalistyczny dron został zakupiony w ramach projektu Boguchwała Smart City. Celem projektu dofinansowanego z funduszy europejskich w ramach programu operacyjnego Pomoc Techniczna jest poprawa bezpieczeństwa ekologicznego. Na potrzeby monitoringu stanu powietrza, hałasu i pomocniczo zagrożeń hydrologicznych zbudowana zostanie infrastruktura złożona z czterech stacjonarnych węzłów pomiarowych wyposażonych w stacje pogodowe, czujniki stanu powietrza, mikrofony kierunkowe i zdalne sensory opadów. Do wykrywania zagrożeń hydrologicznych zastosowane zostaną trzy węzły pomiarowe zlokalizowane w rejonie mostu w Zarzeczu, moście na potoku Lubcza w Racławówce oraz moście na potoku Mogielnickim. Zakupiony w ramach projektu dron ma możliwość wykonania między innymi pomiaru stężeń pyłów zawieszonych P M dwa i pół oraz P M dziesięć czy dwutlenku węgla. W opracowaniu jest również aplikacja mobilna, która będzie przekazywała informacje dotyczące bezpieczeństwa ekologicznego i publicznego.
Całkowita wartość projektu to ponad milion siedemset tysięcy złotych. Star A dwadzieścia dziewięć z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku był jednym z pierwszych średnich samochodów bojowych jednostki O S P z Boguchwały. Później pojawił się Star dwieście sześćdziesiąt sześć i Mercedes. W ostatnim czasie jednostka wzbogaciła się o samochód Scania. Jak mówi prezes Boguchwalskiej Ochotniczej Straży Pożarnej Adam Kościółek, nowy wóz przysłuży się przy różnego rodzaju akcjach ratowniczych i zwiększy bezpieczeństwo mieszkańców gminy Boguchwała.
To jest nowy samochód Scania, karoserzowany w Wawrzaszek Inżynier Samochodów Specjalnych, jedna z najlepszych firm, taka, która karosuje samochody do zadań specjalnych. On jest do działań ratowniczych, czyli tak, pożary, wypadki komunikacyjne, katastrofy drogowe i innych zagrożeń miejscowych, czyli jakieś tam pożary, podtopienia, czy otwieranie awaryjne drzwi. I najważniejsze wyposażenie, praktycznie wszystko tu jest to, co jest potrzebne strażakom, czyli sprzęt hydrauliczny do ratownictwa drogowego, hydraulika i rozpieracze do podnoszenia konstrukcji przy zawaleniu jakichś dużych katastrof budowlanych. Mamy zestaw do oddymienia pomieszczeń, woda trzy tysiące litrów i trzysta litrów piany, czyli do pożarów, oraz cała hydraulika do podnoszenia samochodów ciężkich, czyli typu tiry i tak dalej. Są tam poduszki hydrauliczne, które mogą, jak jest jakaś szczelina dwa trzy centymetry, podnieść ten samochód na siedemdziesiąt centymetrów do góry. I to nie tylko, że nam służy, tylko jest kwestia, jak się rozwijamy, teraz jest droga S dziewiętnaście. Potrzebujemy dobrego, szybkiego samochodu z całym sprzętem do zabezpieczenia tej drogi, plus ten tunel, który będzie tu biegł na terenie gminy w miejscowości Lutoryż. Czyli on jest wyposażony także do każdych tych działań ratowniczych, techniczno-drogowych może wjeżdżać. I środki to pozyskiwał nasz naczelnik, on jest bardzo biegły w tych tematach, czyli tak odnośnie tak finansowo, z gminy Boguchwała trzysta osiemdziesiąt tysięcy, Krajowy System dwieście tysięcy, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska dwieście sześćdziesiąt tysięcy i osiemdziesiąt pięć tysięcy od sponsorów, czyli tutaj firmy i mieszkańcy z Boguchwały.
dwudziestego ósmego stycznia w Miejskim Centrum Kultury odbyła się trzydziesta sesja Rady Miejskiej w Boguchwale. W związku z rezygnacją radnego Łukasza Chudzika, postanowieniem komisarza wyborczego w Rzeszowie, mandat radnego objął Ryszard Liput z Kielanówki, który w wyborach samorządowych przeprowadzonych w dwa tysiące osiemnastym roku uzyskał kolejno największą liczbę głosów. Ponadto podczas sesji wybrany został nowy wiceprzewodniczący Rady, którym został Andrzej Zając z Niechobrza.
Województwo podkarpackie we współpracy z lokalnymi samorządami, w tym z gminą Boguchwała, realizuje projekt podmiejskiej kolei aglomeracyjnej. Dzięki temu pojawiły się nowe połączenia kolejowe pozwalające mieszkańcom naszej gminy na szybszy dojazd do Rzeszowa.
Pociąg Regio Podkarpackiej Kolei Aglomeracyjnej ze stacji Strzyżów nad Wisłokiem do stacji Rzeszów Główny przez stację Rzeszów Zwięczyce, Rzeszów Osiedle, Rzeszów Staroniwę wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
Ze stacji Wisłoczanka w Zarzeczu podróż do centrum Rzeszowa zajmuje zaledwie szesnaście minut. Z dworca kolejowego w Boguchwale do stacji Rzeszów Główny można dotrzeć już w dwanaście minut. Pociągi kursują także w stronę Strzyżowa i Jasła. Od początku stycznia na pasażerów w dni powszednie czeka aż dwadzieścia połączeń w ciągu doby, a w najbardziej obleganych godzinach pociągi odjeżdżają średnio co czterdzieści minut. Przez dwa tygodnie tegorocznych ferii zimowych we wszystkich miejscowościach gminy Boguchwała odbywały się półkolonie dla dzieci. Chcąc uatrakcyjnić najmłodszym ten szczególny czas, zajęcia zorganizowały wszystkie szkoły podstawowe we współpracy z Miejskim Centrum Kultury oraz lokalnymi ośrodkami kultury Razem i Wspólnota. Dla uczestników przygotowano różne atrakcje, takie jak zajęcia sportowe z judo, boksu, rugby i innych dyscyplin, zajęcia na strzelnicy, warsztaty kulinarne, muzyczne i artystyczne. Odbyły się także kursy pierwszej pomocy, zajęcia rekreacyjno-ruchowe oraz taneczne, warsztaty teatralne i wiele innych. W całym województwie podkarpackim zgłoszonych do Kuratorium Oświaty było dziewięćdziesiąt siedem półkolonii, w powiecie rzeszowskim dwadzieścia cztery, z czego szesnaście grup zostało zgłoszonych przez placówki z terenu gminy Boguchwała. Blisko stu dwudziestu pięściarzy reprezentujących ponad dwadzieścia klubów z całej Polski rywalizowało w szóstej edycji bokserskiego turnieju o Puchar Burmistrza Boguchwały, który dwudziestego stycznia odbył się w Niechobrzu.
Jesteśmy niesamowicie podbudowani przyjazdem takiej ilości zawodników, bo przyjechało około stu siedemdziesięciu zawodników z całej Polski, praktycznie z, chyba z pięciu województw, to jest Małopolska, Podkarpacie, Świętokrzyskie, Śląskie, Łódzkie, Mazowieckie, Lubelskie. Naprawdę, jeśli chodzi o zawodników, no to oczywiście w różnych kategoriach wiekowych, wagowych, ale też i umiejętnościami są w różnym, że tak powiem, etapie przygotowania.
Tak jak mówię, jesteśmy bardzo zadowoleni, bo no naprawdę nie spodziewaliśmy się tego. No, mamy takie czasy, jakie mamy. Mamy pandemię i, i musieliśmy się dostosować jako organizatorzy do tych warunków. Przede wszystkim nie ma publiczności, nad tym ubolewamy, bo, bo są tylko i wyłącznie zawodnicy zgłoszeni do turnieju i tyle. Musieliśmy się dostosować do, do wszystkich wytycznych Ministerstwa Zdrowia i Ministerstwa Sportu. Natomiast dla publiczności przygotowaliśmy, tak jak w, tam, tak jak w ubiegłych latach, niespodziankę w postaci bezpośredniej relacji, yy, która idzie z tego turnieju poprzez portal Boxer kropka org i w ten sposób wszyscy mogą yy, oglądać. Przy okazji jeszcze chciałem podziękować sponsorom, przede wszystkim organizatorowi, gminie Boguchwała, panu burmistrzowi za, za środki finansowe, bo bez, bez tej pomocy byśmy tego turnieju nie zorganizowali. Dziękuję również sponsorom, którzy, sponsorom, którzy się zaangażowali tutaj też w pomoc.
Znaczy my się bardzo cieszymy, że po raz szósty udało się zorganizować taki turniej. Turniej bokserski, który dzisiaj ma rangę właściwie już praktycznie krajową. Tak jak tutaj słyszeliśmy od prezesa związku, jest to turniej, który otwiera tak naprawdę cały sezon turniejowy w Polsce. No, jesteśmy z tego dumni, ale przede wszystkim jest to taka inicjatywa, która by się nie odbyła, gdyby nie zaangażowanie wielu osób związanych z klubem naszym bokserskim gimnazjum. Za co serdecznie oczywiście dziękujemy. Gmina Boguchwała zawsze wspierała działania i wszystkie inicjatywy sportowe, od piłki nożnej, która to jest chyba najbardziej rozpoznawalna, po oczywiście dyscypliny walki ostatnio, boks, ale też judo, różnego rodzaju inne formy aktywności fizycznej. To dla nas bardzo istotna sprawa i co roku staramy się, żeby ten wachlarz możliwości się poszerzał. No i są tego efekty, bo tak naprawdę ten boks, który zaczynaliśmy od niewielkiej grupki, dzisiaj jest taką dyscypliną, którą możemy się chwalić na arenie przynajmniej krajowej.
Podczas zawodów rozgrywanych w hali sportowej Szkoły Podstawowej numer jeden w Niechobrzu odbyło się łącznie pięćdziesiąt sześć walk, w tym dziewięć pojedynków kobiet. Najlepszą drużyną okazał się Wisłok Rzeszów, najlepszą zawodniczką Roxana Lechoszest ze Stali Stalowa Wola, najlepszym młodzikiem Dawid Pankowski, kadetem Wiktor Majdański, juniorem Ilja Bader, seniorem Krystian Kopeć. Najlepszym zawodnikiem turnieju został Gabriel Blezień z Morsów Dębica. Organizatorem zawodów był uczniowski klub sportowy Gimnazjon Boguchwała. Trwają siatkarskie rozgrywki w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Z powodzeniem rywalizują w nich drużyny S S T Lubcza Racławówka. Żeńska drużyna wygrała jak na razie wszystkie dziesięć pojedynków i z kompletem punktów prowadzi w tabeli podkarpackiej pierwszej Ligi Kobiet. W ostatniej kolejce po bardzo ciekawym meczu siatkarki z Racławówki pokonały wicelidera tabeli Marbę Sędziszów Małopolski.
Dobrze w ostatnich tygodniach układa się także gra siatkarzy Lubczy, którzy wygrali sześć ostatnich pojedynków i zajmują trzecie miejsce w tabeli podkarpackiej pierwszej ligi mężczyzn. To już wszystkie wiadomości w dzisiejszym wydaniu Aktualności Boguchwalskich. Z Boguchwalskiego Spichlerza za uwagę dziękuję, Katarzyna Gałuszyńska.